Ekspres Siemens eq6 plus S100. Niestety posiada uszkodzony młynek. Nie włącza się ten młynek. Bez polskiego menu. Tutaj mamy ilość wykonanych kaw. Klapka cała. Zbiornik na wodę cały. Chwyty całe, te się często łamią. Cały. W komplecie wężyk, oryginalne pudło z oryginalnymi styropianami, czyli przyjdzie cały, niepołamany. No i wygląda to tak, wybieramy kawę, jakąś tam kremę na przykład i play, i nic, i cisza. Słychać chodzi pompa, zawór ceramiczny. Przepłukuje, nagrzewa się. Dobrze wygląda. Żadny gryz. No i zasuwa. Zasuwa kawa. Kawa bez kawy. Niestety. Dobra, damy stop. Wodę. Jedynie co możemy zrobić, to piankę. O, mniejszą. Tak to wygląda. No to tyle.